Jesteśmy po raz drugi na targach. Oferujemy sadownikom siatki przeciwgradowe wraz z całą instalacją tego w, w sadzie. Jeśli chodzi o zabezpieczenie przed gradem, wydaje mi się, że jest to jeden z najważniejszych etapów w sadownictwie, ponieważ nie jest już teraz problemem wyprodukować dobrej jakości jabłko. Mamy, mamy szereg środków ochrony, które nam w tym pomagają, ale koszty w produkcji są tak wysokie, że nie możemy sobie pozwolić na, na przerwę w produkcji. A przerwa w produkcji w wyniku jakiegoś gradobicia bądź niekorzystnych warunków atmosferycznych jakby wyeliminuje nas z rynku. Dzięki takim rusztowaniom można zwiększyć intensywność prowadzenia tego sadu, można zwiększyć plon. Również zakładamy takie instalacje na czereśniach, gdzie można chronić taką plantację przed szpakami. Wtedy zamykamy taką, taką plantację do, samego, do samej ziemi. Nie ma możliwości wlotu ptaków do, do środka. Wychodzimy z takim założeniem, żeby sadownik miał możliwość kompleksowej obsługi przez naszą firmę. Obsługujemy go poprzez wstawienie słupów, przygotowanie całej instalacji praktycznie do sadzenia. Możemy, możemy zainstalować również druty podporowe, możemy zainstalować wszelakiego rodzaju taką konstrukcję, jeśli jaką, jaką jakby sadownik sobie zażyczy, wraz z siatkami. Wystarczy potem zasadzić w tym, w tym, w tym sadzie drzewa. Mamy trzy rodzaje siatek, białe, szare i czarne. Stosujemy u naszych sadowników przeważnie siatki szare i białe. Mamy w ofercie szkół, drzewka ze szkółek włoskich wysokiej klasy w, we wszystkich takich topowych odmianach.
Są to drzewa, wiadomo, włoskie, jest tam dłuższa wegetacja i to drzewo po prostu na szkółce wyrasta dużo większe. To jest raz. Drugi raz. Wiadomo, że te wszystkie zrazy do szczepienia tych drzewek są brane z instytutu. Nie są to żadne lewe zrazy, to są normalne zrazy z instytutu, wykwalifikowane i dlatego ten materiał jest bardzo dobry i bardzo dobry jakościowo. Jak tu widać za mną nawet to drzewo w tej chwili Roat, czyli Red Delicious, to jest najnowsza ewolucja już po Jerominie. Dwuletni knyp w granicach dwóch metrów dziesięciu, dwóch metrów dwudziestu wysoki, rozgałęzienie siedem gałęzi, bardzo długich gałęzi. Sam sztaum jako knyp w granicach dwóch centymetrów, także takie drzewo przy dobrym nawożeniu pozwala w pierwszym roku po zasadzeniu uzyskać już około siedem do ośmiu kilogramów jabłek z drzewa.
Po raz pierwszy w ofercie mamy opryskiwacz firmy Harter. Jest to opryskiwacz dwuwentylatorowy z ciągiem przednim lub tylnym, nadający się bardzo pod konstrukcje właśnie przeciwgradowe, które też robimy, dlatego że mimo dwóch wentylatorów jest w miarę kompaktowy, nie jest za wysoki, także spokojnie się mieści pod takimi konstrukcjami. Zapotrzebowanie na moc tego opryskiwacza jest w granicach czterdziestu koni, także że można bardzo, bardzo małym traktorem o bardzo małej mocy dokonywać tych oprysków.